W kolejnym dniu nowenny pozwólmy, aby najpierw Słowo Boże oczyściło nasze umysły i serca, by wejść w modlitwę do Bożego Miłosierdzia, polecając konkretną znowu intencję. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Dziś sprowadź mi pogan i tych, którzy mnie jeszcze nie znają. I o nich myślałem w swej gorzkiej męce. A przyszła ich gorliwość pocieszyła serce moje. Zanurz ich w morzu miłosierdzia mojego.
Jezu najlitościwszy, który jesteś światłością świata całego, przyjmij do mieszkania najlitościwszego serca swego dusze pogan, które Cię nie znają. Niechaj promienie Twej łaski oświecają ich, aby oni wraz z nami wysławiali dziwy miłosierdzia Twego. I nie wypuszczaj ich z mieszkania najlitościwszego serca swego. Niech światło Twej miłości oświeci dusz ciemności. Spraw, aby Cię dusze poznały i razem z nami miłosierdzie Twe wysławiały. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze pogan i tych, co Cię jeszcze nie znają, a które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Pociągnij ich do światła Ewangelii. Dusze te nie wiedzą, jak wielkim jest szczęściem Ciebie miłować. Spraw, aby i one wysławiały hojność miłosierdzia Twego na wieki wieczne. Amen.
Koronka jest super. Po pierwsze, jest do Bożego Miłosierdzia, no halo, to jest naprawdę super rzecz. Po drugie, pomimo tego, że jest jej dość dużo, to nie trwa za długo, ale trwa na tyle długo, że z łatwością można się w nią wczuć, w jakiś sposób ją przeżyć, nie nużąc się ją. A po trzecie, działa. I to bardzo dobrze. Polecam. <laughs>